A teraz ta część, o której mówiłem na początku, czyli czemu jest zarazem dobrym i zarazem złym rozwiązaniem. W każdym innym miejscu, na przykład na tarasach, balkonach, jako izolacja pionowa na fundamentach lub popularna ostatnio podłoga na gruncie, jest słabym rozwiązaniem z powodu najzwyklejszego i najsłabszego ogniwa, czyli czynnika ludzkiego. Będę teraz mówił o tym konkretnym przypadku, czyli błędnego wykorzystywania pokryć z papy. Mógłbym się rozgadać o ogólnej nieudolności budowlańców, jednak nie mam całego dnia i porozmawiamy tylko o papie. Dlaczego w takim wypadku to takie istotne? Każdy budowlaniec, a najgorsi są ci z największym stażem, myślą, że potrafią zgrzewać papę. Ot jedna z najpierwszych umiejętności na budowie. Jednak razem z tą pewnością idzie taka sama ilość błędów. Niestety czują się w tym zbyt pewnie, a zgrzewanie papy to całkiem trudna sztuka, w której trzeba się trzymać zasad, których stary majster niekoniecznie przekazał.